Chciały wybrać.
trzydzieści jeden ton.
Coś by musiały odrzucić, ja bym te kurki odrzuciła.
Czego był najwięcej podgrzybki? dwadzieścia pięć tysięcy, borowiki, kurczaki, zero. Na początku stawialiście, a jeszcze trzydzieści sekund.
Nie, nie.
Na początku stawialiście na kurki, zaznaczyło się podgrzybki. Jest taki gorszy grzyb, podgrzyb chyba.
No tak nazwa wskazywała.
Zero. <laughs>
Ale podgrzybek to chyba wysoka. Tak? No tak.
Benio.
Naprawdę pyszny. To nie jest podgrzyb.
Nie.
Nie. Sprawdzamy.
Hammer H. Get more.
Jest!
Pieniądze wracają do was.
A jednak słabsze grzybki.
Ciekawe, ile byśmy miały już.
Ale to, że jest ich dużo, to nie oznacza, że to są słabsze grzybki.
On the run, da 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 da.
dwadzieścia pięć tysięcy macie, pojawi się pierwszy z trzech niemarzonych wesołych młotków. Proszę bardzo, są już dwa, jeszcze dwa będą cztery. Mam nadzieję, a potem będzie finał.
Też mam taką nadzieję.
Szósta para kategorii. Pierwiastek z greki, Lapończycy.
Może Lapończycy?
Lapończycy to wasza kategoria. Trzy odpowiedzi. Aleuci, Mapuche, Samowie. A oto pytanie.
Chyba. Aleuci chyba.
Jak nazywa się lud zamieszkujący Laponię? Aleuci, Mapuche, Samowie. Czas start.
To wiem.
Laponie.
Tak, to, to, oj, a najgorzej, jak podchodzę taki pewny, później okaże się, że to tak nie to.
Tam, gdzie jest Mikołaj.
Aleuci są
Ale
Salt,
ten.
no...
salt, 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 salt.
Są w Kanadzie, znaczy w tym, nie? W Alasce. W Kanadzie są Aleuci chyba, nie?
O Mapuczach i o Ale, Aleutach nie słyszałem.
Samowie.
O Samach słyszałem.
Nie wiem.
Samach. Więc myślę, że to mogą być Samowie, tylko znowu to nasza wspólna decyzja.
czterdzieści sekund.
Oczywiście, tak. Ja się skoro ja nie słyszałam o żadnym z tych ludów.
No Aleuci ostatnio były ty, o, o Kanadzie było. No to pewnie nie będzie to samo, nie?
No.
Zatrzymujemy zegar?
Tak, zatrzymajmy.
No nie.
Zatrzymujemy czas. Jak nazywa się lud zamieszkujący Laponię?
Laponia jest w Finlandii.
Postawiliście na Samów. dwadzieścia pięć tysięcy, Mapuche, Aleuci zero, czyli dodatkowe trzydzieści sekund.
Tym.
Two.
Wiesz, Murzyni są i w Afryce, i w Ameryce.
Dziękujemy. Przepraszamy, że nie pytamy o plemiona germańskie.
<laughs>
Nie pytamy o Indian, Arapaho, Siuksów, Apaczów i innych,
Two.
Nawachów.
Nawachów.
A później, a później
Ale ja staram się przemycać, przemycać ile się da.
Ah.
Doceniam was.
Pytamy o inne ludy, ale czy to właśnie Samowie na pewno zamieszkują Laponię? Tak. Pozostałych nie. To jest jedyny klucz, czy gdzieś kojarzysz
Nie, tego na chwilę.
No nie, ko kojarzą mi się z Laponią faktycznie Samowie.
Laponię?
Nawet chyba bym skojarzył ich stroje.
No kula wziął się.
Byliśmy w ogóle z moją, z moją narzeczoną w Finlandii. W Laponii nie.
Nawet jak dojdą do końca, to wygrają tylko dwadzieścia pięć, jak chyba nie dojdą.
Ale mi się wydaje, że to byli Samowie.
Mnóstwo Samów tam spotkałeś, tak?
Nie, ani jednego.
Ale słyszałeś o tym.
<laughs> Ale słyszałem o nich.
Ani jednego.
Może był, tylko nie stroił.
Może bo tylko nie wiedziałeś. Sprawdźmy.
Pieniądze wracają do was.
Saamowie.
Hej.
Tak?
Ten Mapuche mi się bardziej kojarzy z Indianami.
No proszę, miały być trzy wesołoludki.
Szybko to.
Są już dwa. Jak samopoczucie przed prawie finałem?
Bardzo dobre.
No dobrze, tak jest mniej stresu, jak jest tylko jedna kostka do składania.
Tak, oczywiście szybko idzie, nie ma tutaj rozważania.
Nie, tak.
Kochani moi, siódme pytanie ważne, dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Zostanie wam po tym pytaniu, a potem finał, wygrana i dużo uśmiechu, czego wam życzę. Siódma para kategorii. Co to jest element?
Tak? Co to jest?
Co to jest? Kategoria co to jest? I trzy odpowiedzi. Brazylijska potrawa. Organizacja międzynarodowa. Wymarły naród. A oto pytanie. Co to jest Mercosur? Brazylijska potrawa, organizacja międzynarodowa, wymarły. Czas start, proszę.